Ok, jak obiecałem, e, wysyłam krótkie wideo na temat tego, jak w tej chwili wygląda Pafos, w tym kawałku przynajmniej. Zaczynamy od starego marketu, e, tutaj gdzie e, kiedyś lody żeśmy jedli, dokładnie. E, jak widzicie w tej chwili płoty, już, już tutaj e, ta, ta część też będzie remontowana. Jak na razie tu widzimy jeszcze starą nawierzchnię. No ale tu już zaczyna się Makariou Avenue, także jak widzicie nowa nawierzchnia. Podejrzewam, że to jest granit, może marmur, nie wiem, nie znam się na kamieniach, nie, nie tnę kamieni na co dzień. No i jak do tej pory główna część jest położona. Boczne alejki jeszcze wyglądają tak, gdzieniegdzie, gdzieniegdzie już są zrobione. Wszędzie jeszcze muszą zostać zamontowane i dokończone narożniki i tak dalej. Tu widzicie faceta z wiertarką, który wierci otwory w tym kamieniu na montaż lampek. No i pomyślcie, że te wszystkie słupki, które tutaj widzicie wzdłuż, również były montowane tą samą techniką, to znaczy duża taka rura do wycinania otworów i no, to wszystko jest wmurowane po prostu w, w nawierzchnię, nie? No oczywiście nawierzchnia leży na, również na warstwie betonu około dziesięć do piętnastu centymetrów przynajmniej, zbrojonego jeszcze tym, no, metalowymi kratami, nie? Także o, niesamowity koszt. Sklepy pozamykane, to są te opuszczone sklepy przed remontem, tych, którzy sobie pozwolili na to, żeby sobie opuścić. Ci, którzy nie, mo-, nie, nie mogli sobie pozwolić na to, żeby zmienić miejsce, no niestety musieli jakoś przezimować. Przezimować znaczy cały rok w zasadzie. Już nowy sklep tu jest otwarty. No i widać, że zaczyna powoli życie wracać tutaj. Drzewka posadzili kilka dni temu. Parking jeszcze stary, tak jak był. No, te dwa sklepy były otwarte cały czas. Nawet jak tutaj, że tak powiem, jeździły buldożery. No a tutaj jest plac Kennedy'ego, całkowita przemiana. Tutaj, gdzie widzicie tą prostą linię wzdłuż ściany, to już kończył się chodnik, zaczynał się asfalt i samochody jeździły. A w tej chwili mamy plac ładnie wykończony. W tej chwili będzie pełnił raczej taką funkcję miejsca socjalnego. Ławki, te sprawy, brak dostępu samochodów, nie ma za bardzo miejsca na parkowanie również. No i moim zdaniem to dobrze, no. Podejrzewam, że bary i restauracje będą głównie wykorzystywać to do ustawienia parasoli, ale zważywszy na te duże takie lampy, które tu stoją, podejrzewam, że będzie tutaj coś więcej się działo. Wysokie drzewa stoją nadal, nie wyrwali ich, tam szkoła kiedyś była. Ma być park, ale znając ich sposób mówienia, może to oznaczać również parking, bo to podobnie brzmi. <laughs> No ale nie jest to powiedziane. No i tyle, no. Wszędzie oświetlenie LEDowe, wszystkie lampy LEDowe. W tym te, te takie proste linie, które, które tutaj widzicie, to jest również pełnią funkcję, powiedzmy tych, no aha, tu nowy budynek stoi na rogu. Pełnią funkcję również odprowadzenia wody deszczowej. Wszystko ze stali nierdzewnej. Kosztowało nie wiem ile, ale wo wolę nie pytać, bo nieważne czy wiem, czy nie, nie stać mnie. Gdybym chciał to na własną rękę zrobić. Także no, wykorzystali budżet powiedzmy maksymalnie, wydaje mi się. No żeby tu podkreślić coś, tutaj już jesteśmy przy samym Trianonie i chciałem powiedzieć, że ten ich remont, który wykonali tutaj na fasadzie w tamtym roku, bo to robili dokładnie zanim się zaczęły te wszystkie te, jak widzicie, gówno dał, odpada już cały narożnik balkonu, ściana spękana, no i mówiąc szczerze, mój remont o wiele dłużej się trzymał, może nie był taki piękny, jeśli chodzi o, no bo ten jest całościowy, nie? No ale moje renowacje dały znacznie dłuższe rezultaty. No i tyle no. Więcej filmów będzie wkrótce.